Ciekawostka, YouTube wprowadził nowe funkcje przy wgrywaniu filmów w studio na YouTubie. W tej chwili akurat zaczęłam wgrywać film na YouTube'a i zobaczcie, co tutaj nowego nam się pojawiło. Kiedy zejdziemy już niżej, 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 jest kategoria, która była wcześniej. W tej kategorii możemy wybrać film do jednej z pasujących opcji, ale tego wcześniej nie było i to jest właśnie ciekawe. Niby opcjonalne, ale zawsze warto z czegoś takiego skorzystać, jeśli już się pojawiło. Pomóż widzom o konkretnych potrzebach znaleźć Twój film. Jeśli na przykład omawia jakiś temat albo koncepcję, wybierz prezentacja koncepcji. Jeśli pokazuje, jak rozwiązać problem, wybierz rozwiązanie problemu. Tematem filmu jest Chrome, jak włączyć tłumaczenie stron, więc to będzie rozwiązanie problemu, ale mamy tu różne opcje. Eksperymenty, aktywności, przykłady z życia i tak dalej. Myślę, że będzie warto to dopasować, bo pewnie wkrótce pojawią się też filtry na YouTubie, które będą pokazywać właśnie takie rzeczy, więc dobieramy zgodnie z tematyką naszego filmu. Dalej mamy system akademicki. Cóż to jest? Zobaczmy podpowiadajkę. Wybierz system, aby określić poziom akademicki oraz egzamin, kurs lub podstawę programową, z którymi wiąże się Twój film. Z niczym takim mi się nie wiąże, ale, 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 patrzymy, czy jest tu Polska, bo jeśli jest, to byłoby miło, <laughs> ale nie ma Polski. Także niestety czekamy, aż pojawi się tutaj Polska, zostawiamy puste. Poziom. Wybierz poziom swojego filmu, aby widzom łatwiej było znaleźć treści pasujące do poziomu ich wiedzy, bez kitu. No tym mnie teraz rozwalili. Początkujący, średnio zaawansowany, zaawansowany, inne. Dobrze, dajmy początkujący. Ciekawe. Egzamin, kurs lub standard, opcjonalnie. Jeśli Twoje treści wiążą się z konkretną podstawą, kursem, egzaminem, przeszukaj bazę danych, dodaj szczegółowe informacje. Jeśli nie możesz znaleźć odpowiedniej wartości, wybierz żadna. I co tutaj mogę pisać? Egzamin, na przykład co? Kurs, nie ma czegoś takiego, C F, nie ma czegoś takiego, prawo jazdy. Oczywiście tylko sobie próbuję, bo robię to na żywca.
Czyli nic takiego tu na razie nie znajdujemy. Ale te dwie rzeczy myślę, że warto uzupełnić i przy wgrywaniu swoich filmów za każdym razem sprawdzać, czy tutaj nie pojawiło się tutaj Polska, no, taki mały kraj gdzieś tam w Europie. No i tutaj, jeśli dotyczy to jakiegoś egzaminu lub kursu. Krótko mówiąc, kiedy będziecie w swoim studio na YouTubie, zawsze zerknijcie na te tutaj wszystkie opcje, bo może się okazać, że niektóre z nich w przyszłości będą ważne do tego, żeby wasz film lepiej się wyświetlał. Warto zerkać, newsik znajduje się jeszcze raz tutaj w dziale kategoria.
Przepowiadane już od dawna zapowiedzi się spełniły. Nadchodzi Twitter Blue, czyli, czyli płatna wersja znanego bardzo dobrze wielu użytkownikom internetu portalu społecznościowego, głównie gdzieś wiązanego z polityką, ale nie tylko. No i czego możemy się spodziewać, kiedy będzie ta nowa wersja i dlaczego ona będzie płatna? Okazuje się, że jeszcze nie jest sprecyzowana dokładna data wejścia, chociażby w Polsce, za to poznaliśmy już ceny. Ceny kształtują się na świecie na poziomie dwa przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dolara, a w Polsce ma być to pułap trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli czternaście złotych. W skali miesiąca oczywiście. No, można powiedzieć, że to niedużo, aczkolwiek czy warto będzie używać płatnej wersji? Co dostaniemy w zamian za to, że będziemy płacili abonament? No, jest kilka, kilka ciekawych zmian, które są zapowiadane. Przede wszystkim designerskie, będzie logo inne, będzie łatwo to odróżnić em, od tego podstawowego Twittera. Jest zobowiązanie, że tam nie będziemy mieli reklam. Chociaż jak ktoś jest na co dzień użytkownikiem Twittera, to wie, że tych reklam tam nie jest dużo. Dodatkowo ma być opcja edycji naszych postów, czego nie ma do tej pory na Twitterze i za to bardzo ich szanuję. No i kilka jeszcze dodatkowych opcji. Jakie? Tutaj poniżej wklejam Wam link do artykułu do Telepolis, tam możecie doty-, doczytać wszelkie szczegóły. A ja mam do Was pytanie. Czy zdecydujecie się, jeżeli już będzie ta opcja w Polsce, korzystać z płatnej wersji Twittera? Dajcie znać koniecznie w komentarzu poniżej.
Uwaga, uwaga, jak donosi Radio S K, ale też kilka innych portali internetowych, Facebook wycofuje funkcję zaufane kontakty. Do niedawna w przypadku utraty dostępu do swojego konta na Facebooku mogliśmy je odzyskać, stosując opcję zaufanych kontaktów, czyli dodania kilku znajomych, osób z rodziny, kogoś zaufanego.
do pomocy nam przy odzyskaniu konta. W tej chwili ta opcja nie będzie już dostępna. Informacja jest z dwudziestego szóstego maja, więc jeśli jeszcze z tej opcji korzystasz albo wydaje Ci się, że ona cały czas jest aktywna, to warto wiedzieć, co zrobić, żeby nie stracić dostępu do konta, ponieważ już te osoby, które były wcześniej dodane do zaufanych kontaktów, nie będą mogły nam pomóc w ich odzyskaniu. Całość artykułu znajdziecie na stronie S K kropka P L, u góry znajduje się link, gdzieś będzie również pod tym wideo, a niżej znajdziecie również inne informacje o tym, co zrobić, żeby dostępu do konta nie stracić, w jaki sposób zabezpieczać swoje hasła, swoje dane dostępowe, tak żeby w razie czego no, nie liczyć tylko na to, że pomoże nam ktoś z dodanych wcześniej znajomych. Ja między innymi też z tej opcji korzystałam, ponieważ tacy znajomi już nam niestety nie pomogą.
Czy Instagram, do tej pory znany i lubiany za to, że jest portalem społecznościowym, na którym dominują zdjęcia, chociaż ta era już też powoli mija, stanie się drugim TikTokiem? Tak, wiele na to może wskazywać, ponieważ bardzo dużo się zmienia i bardzo dynamicznie się zmienia. No i chociażby zmiany z ostatniego tygodnia i ostatnich bieżących dni mówią o tym, że jest takie prawdopodobieństwo. Co zatem zmieniło się na Instagramie? Przede wszystkim możemy nagrywać story w całości jako minutowe nagranie. I mowa tu oczywiście o tym story, które nagrywamy bezpośrednio przez aplikację Instagrama. Czyli nagrywając między jedną a sześćdziesięcioma sekundami maksymalnie, osoba, która ogląda nasze story, będzie widziała jedną kafelkę, czyli taką kreseczkę u góry, jak zawsze jest na story. Niezależnie czy to będzie pięć sekund, trzydzieści, czterdzieści sześć czy sześćdziesiąt, będzie to jedna kafelka, kreseczka. Druga konkretna zmiana, no to przede wszystkim wydłużenie czasu możliwości nagrywania reelsów. Mamy tutaj już dziewięćdziesiąt sekund. No i kolejna zmiana, która jest jeszcze nie wszędzie, aczkolwiek już się pojawiła u niektórych użytkowników. Mowa tutaj konkretnie o możliwości przypinania postów na samą górę, czyli dokładnie tak samo jak jest te, taka opcja na TikToku. Dokładnie, możemy do trzech postów, które będą się wyświetlały w linii pierwszej po wejściu na naszego walla, przypiąć i zostawić tak, aby rosła na nich oglądalność. A to jeszcze nie wszystko, jakby tego było mało. Kolejne zmiany to między innymi to, i dotyczą one już konkretnie Reelsów, że można dodać tam swój dźwięk audio. To jest bardzo ciekawa rzecz i myślę, że tutaj będzie duże pole do popisu. No i dodatkowo jeszcze jest kolejna rzecz, która się zmieniła teraz w ostatnich dniach na Instagramie.
A chodzi tutaj konkretnie o interaktywne naklejki, które również pojawią i pojawiają się już zresztą na Reelsach. Czyli będzie można gdzieś angażować swoją społeczność poprzez naklejki. O tym już była mowa jakiś czas temu, teraz wchodzi to w życie. O tych wszystkich zmianach oczywiście przeczytacie również w konkretnym artykule ze Spiderweba. Link tutaj wrzucam Wam poniżej. Jestem ciekaw, co Wy sądzicie o tych zmianach, czy te zmiany idą w dobrą stronę. Wiadomo, oczywiście dominacja wideo w świecie realnym, rzeczywistym, w świecie marketingowym, biznesowym, no i tym oczywiście instagramowym i społecznościowym w internecie jak najbardziej jest coraz większa. No i co? Czy pora zapomnieć o Instagramie, jaki znamy, gdzie dominują tylko zdjęcia? Dajcie znać, co o tym sądzicie poniżej w komentarzach.
Kobieta, która zatrzęsła Facebookiem, chce stworzyć grupę do walki z social mediami. Bardzo ciekawy artykuł pojawił się na stronie antyweb kropka p l, link do niego na pewno znajdziecie gdzieś niżej. Warto przeczytać, bo mowa o byłej pracowniczce Facebooka, która niedawno wywołała całkiem spory szum, jeśli chodzi o ochronę danych i o prywatność na Facebooku. Frances Haugen, tak się nazywa, zasłynęła z ujawnienia ogromnej ilości wewnętrznych danych Facebooka, a teraz będzie tworzyć organizację, która wyszkoli prawników do walki z social mediami. Myślę, że informacja jest bardzo ciekawa i jest troszkę dłuższa, więc warto ją sobie przeczytać, zwłaszcza że coraz więcej osób gdzieś w tle, e, i firm zaczyna mieć właśnie problem z tym, jak reagować na pewne poczynania, e, social mediów, jak się im przeciwstawiać i co robić, żeby jednak pewne starcia, potyczki, tudzież problemy wygrywać. Zerknijcie sobie na stronę antyweb kropka p l, e, i naprawdę warto przeczytać ten artykuł.
YouTube wprowadza bardzo ciekawą opcję i już niedługo, bo zapewniają, że do końca bieżącego miesiąca, czyli czerwca, ta opcja będzie dostępna dla wszystkich. O co chodzi? Czytam właśnie bardzo świeżego newsa z piętnastego czerwca i na tabletowo kropka p l. Link oczywiście wrzucę Wam tutaj poniżej w opisie tego nagrania. No i co tutaj wyczytałem? Wyczytałem, że jeżeli jesteś twórcą, nagrywasz materiały wideo i umieszczasz je na serwisie YouTube, no i w jakimś momencie gdzieś popełniłeś, popełniłaś błąd. Mamy tu na myśli wprowadzenie widzów w błąd. Niekoniecznie jest to jak coś poważnego, aczkolwiek no, chciałbyś, chciałbyś tylko sobie coś sprostować. No i o czym my tutaj mówimy? Mówimy o tym, że zazwyczaj jeżeli film, który gdzieś upubliczniliśmy, No i zawierał on już powiedzmy informacje, które się gdzieś lekko przedawniły, czy ktoś użył może niekoniecznie takich słów, jakich chciał użyć, trochę to niefortunnie brzmiało, no to miał kilka, kilka wyjść. Mógł albo nagrać nowy filmik, wrzucić w komentarzu, no to już wiadomo, nie do wszystkich dociera. Mógł też usunąć ten filmik i nagrać nowy, no to to już była taka hardkorowa opcja, no bo wiadomo, że w tym momencie tracimy wyświetlenia, komentarze, łapki i tak dalej, i tak dalej. No i teraz YouTube wyszedł naprzeciw wszystkim twórcom i tak jak mówię, do końca czerwca ma być ta opcja dostępna u wszystkich. I o co chodzi? Na, kiedy mamy jakiś taki filmik, który nam powiedzmy nie zatrybił tak jak chcieliśmy, no to wystarczy, że mm, wejdziemy w nasze studio i będziemy mogli dodać coś, co oni tutaj nazywali dokładnie poprawką. Tak, będzie można zrobić poprawkę. Polega to na umieszczeniu pewnego baneru informacyjnego w odpowiednim momencie e, nagrania, który będzie mówił, który będzie tak zwanym sprostowaniem tej informacji, którą właśnie podaliśmy. No, brzmi to tak troszkę zakręcone. Pełny artykuł, bardzo obszerny na tabletowo kropka p l. Jeszcze raz podkreślam, link tutaj poniżej w opisie tego nagrania. Zobaczcie, no i dajcie znać, co o tym sądzicie.
Nowinka ze strony Spidersweb. Programista wtyczki Unfollow Everything, która pozwalała odlubić automatycznie wszystkie rzeczy, jakie do tej pory polubiliśmy na Facebooku, został przez Facebooka dożywotnio zbanowany. Artykuł jest bardzo ciekawy, bo porusza między innymi kwestię tego, jak dużo czasu spędzamy właśnie na Facebooku i jak trudno jest z niego uciec, nie zostawiając po sobie żadnych śladów. Albo jak trudno jest zacząć obserwować nowe treści, kiedy mamy polubionych tysiące różnych stron, na które już dawno nie zaglądamy. Rozszerzenie Unfollow Everything ukazało się już wprawdzie w dwa tysiące dwudziestym roku i uwaga, z miejsca zostało pokochane przez tysiące użytkowników, poza jednym głównym korem Facebooka, który no do tego urządzenia, do tej możliwości nie zapałał taką sympatią. W artykule możemy przeczytać wypowiedź programisty, który powiedział właśnie, że został dożywotnio zbanowany i pokazał również, na stronie znajdziecie także list, jaki otrzymał od Facebooka z informacją o banie. Zerknijcie sobie koniecznie na ten artykuł, strona spiders web kropka p l, gdzieś niżej na pewno będzie do niego link, bo myślę, że artykuł jest na tyle ciekawy, że pozwala nam też spojrzeć inaczej na kwestię tego, co robimy na Facebooku, co polubiamy, co lajkujemy, co obserwujemy i co potem staje się dla Facebooka też taką machiną danych dotyczących tego, co nam pokazywać, czego nam nie pokazywać i jak trudno jest z tej maszynki wyskoczyć.
Telegram, taki komunikator znasz na pewno. Od czasów, kiedy Messenger, WhatsApp i te wszystkie inne topowe komunikatory wpadały w mniejsze i większe tarapaty, Telegram coraz bardziej zyskiwał nowych subskrybentów. Na dzień dzisiejszy jest ich już grubo ponad siedemset milionów. No i jakby nie patrzeć, jest to piąta na liście światowej najchętniej pobierana aplikacja. To musi coś znaczyć. No i właśnie dlatego, że jest tak dynamiczny rozwój, coraz więcej zainteresowania tym tematem, przyszedł czas na konkretne zmiany. Okazuje się, że Telegram wprowadza usługę premium. No i oczywiście w usłudze premium będą rzeczy, które warto gdzieś sobie przyswoić. Jakie dokładnie zmiany wchodzą, jakie są tego koszty, zapraszam Ciebie do artykułu na tabletowo kropka p l. Link znajdziesz tutaj poniżej w opisie tego nagrania. Daj znać, czy korzystasz z takich rozwiązań, czy korzystasz z innych komunikatorów, a może już też na stałe gdzieś jesteś właśnie z Telegramem.